Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiejszy odcinek to unboxing dwóch dużych blisterków greckich z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia wersja update'owa. W środku mamy trzy saszetki, dwie duże karty limitowane, dwie malutkie, a więc otwieramy i sprawdzamy, co nowego wpadnie do kolekcji, bo jak zapewne wiecie, śledzicie moje filmy, brakuje jeszcze troszeczkę kart limitowanych i tych dużych, i małych, więc liczymy dzisiaj na jakieś fajne trafienia. No i pierwsza X X L to Karim Benzema z Realu. Druga to Ba z Olympiakosu. Natomiast malutkie limitki Jordi Alba z Barcelony i Mohamed Salah Liverpool. To jest zawartość pierwszego blisterka. A teraz drugi. I tutaj mamy kolejnego gwiazdora Cristiano Ronaldo, Manchester United. Natomiast tą ekskluzywną grecką jest Jasmin Kurtic z Paoku. A z malutkich mamy Kodro z Fehervaru i Berghuisa z Ajaxu. I też trzy saszetki. No niestety tutaj mamy P A O K, więc tylko trzy zespoły są, żeby rozegrać pojedynek. Więc zróbmy tak, że jeżeli wpadnie Manchester United, to liczymy za dwa punkty kartę, żeby to było troszeczkę wyrównane. Ok. Te saszetki dla tych limitek, a te dla tamtych. No i pierwsza saszetka. Mamy Rafaela Veigę, fans favorite z Palmeiras. A z kart bazowych Fehervar Makarenko. Jest Barcelona, Gavi, więc tutaj punkcik. Boca Orsini, z Bayernu mamy Musiale i Palmeiras Deyverson. Prawa strona. I tutaj wpada Impact Signing Camavinga z Realu. Do tego Nikolic, kapitan Fehervaru, czyli też jest punkt.
Z bazówek Lyon, Diomande, z Palmeiras Zé Rafael, Olympiakos Lala i Barcelona Nico. Czyli remis po pierwszym rozdaniu jeden jeden. Wracamy na lewą stronę i tutaj jest Impact Signing Saul z Chelsea, Lyon Caqueret Fans Favorite, z Juventusu Kean, z Lyonu Emerson, Chelsea Pulisic i Barcelona Nico. Czyli druga karta po lewej stronie. dwa jeden. A teraz wpada nam Manchester United Impact Signing Varane, czyli to jest za dwa punkty, więc mamy trzy do dwóch. Z Ajaxu kapitan Tadic cztery dwa. I bazówki Messi Paris Saint-Germain, Liverpool Joe Gomez, Inter Çalhanoğlu i z Milanu Giroud. Zostały ostatnie sztuki, prowadzenie prawej strony cztery dwa. I mamy tutaj Impact Signing Hakimi z Paris Saint-Germain. Ponownie kapitan Ajaxu Tadic. Atletico Kondogbia, Szachtar Antonio, Liverpool Keita, czyli trzeci punkt. I Mudryk Szachtar. Czyli tu już mamy pewność, że wygrywa prawy blisterek, bo mamy cztery karty, a tutaj zostaliśmy z trzema. Coś jeszcze może tu wpadnie. Winterstar Dybala z Juventusu. Z Milanu Leao, fans favorite. Zawodnik, który został uznany najlepszym piłkarzem obecnego zakończonego sezonu Serie A. Rafael Leao poprowadził Milan do Mistrzostwa Włoch po jedenastu latach przerwy, więc jak wiecie, jestem mega happy i szczęśliwy, że mój zespół w końcu znowu został mistrzem. Patrzymy dalej. Dest, Barcelona, Campuzano, Boca i z Ajaxu Alvarez. Piąty punkcik. I na samym końcu jeszcze Kamara z Olympiakosu. Czyli tak jak wspomniałem wcześniej, zwycięstwo prawej strony prawego blisterka pięć do trzech. Jeżeli chodzi o nowe karty, to chyba nic tutaj nie wpadło, bo Kurtisza już trafiłem, a Ba z Olympiakosu również. Więc dalej szukamy kolejnych brakujących kart limitowanych. To wszystko z mojej strony, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.